No dzień dobry. Dzisiaj troszeczkę późniejsze, ale jednak jest gadanko na śniadanko. Dzisiaj z życia wzięty czwartek, czyli historie gabinetowe. Dzisiaj będzie historia mojego najważniejszego pacjenta w życiu. O naciśnie-, nadciśnieniu tętniczym, a tymczasem jest dzisiaj Międzynarodowy Dzień Farmaceuty. Ewa z Wrocławia, dzisiaj jest twoje święto, a my lecimy w zdrowiu do setki.
Lecz w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Lecz w zdrowiu do setki.
Dzisiaj o tym, że da się wycofać nadciśnienie tętnicze. Nadciśnienie tętnicze pierwotne, czyli idiopatyczne, czyli nie wiemy, jaka jest przyczyna, ale będziesz brał tabletki do końca życia. To jest historia mojego syna. Szesnastolatek wylądował w szpitalu z nadciśnieniem tętniczym, sportowiec, wyczynowy, zdrowy jak byk, można byłoby powiedzieć. A jednak po tygodniu badań okazało się, że jest nadal zdrowy, tylko ma nadciśnienie tętnicze. I co z tego, że <laughs> czuł się podle, jak wszyscy lekarze stwierdzili na podstawie badań, że przecież jest zdrowy. Tylko że przez tydzień w szpitalu nikt mu nie zbadał krzywej glukozowo-insulinowej. A tam była niewielka, ale jednak insulinoporność. I w momencie, kiedy syn zaczął brać leki na nadciśnienie, miał już po krótkim czasie bardzo dużo skutków ubocznych, które były na liście. Więc yy, przeszedł na styl niskowęglowodanowy, na styl keto. Tak poznaliśmy braci Rodzeń, bo uderzyłam do nich z tematem właśnie mojego syna. Tak pojawiliśmy się na pierwszej, na pierwszej tak, konferencji braci Rodzeń. O, tu mi się coś włączyło. I, i w ten sposób właśnie, w ten sposób poznaliśmy braci Rodzeń, którzy nam pomogli. Witek przeszedł na styl niskowęglowodanowy, później na styl keto i na tym stylu keto po czterech miesiącach piorunem trzeba było odstawiać leki na nadciśnienie tętnicze. Suplementacja, magnez, potas, witamina D, kwasy omega trzy i okazuje się, i okazało się, że na keto nadal można wyczynowo uprawiać sport, nadal można osiągać sukcesy ogólnopolskie. Dzisiaj mój syn jest bardzo zdrowym żołnierzem Wojska Polskiego.
I świetnie sobie radzi. Jest w tej chwili już nie na keto, a jest na stylu niskowęglowodanowym jednak. Czasem robi sobie dwudziestoczterogodzinne głodówki i pięknie sobie żyje. Więc tak, jeśli masz nadciśnienie tętnicze, da się je wycofać, tylko uwaga, u szesnastolatka, u którego dopiero co zostało zdiagnozowane nadciśnienie tętnicze, da się to wycofać tak jak w przypadku Witka w cztery pięć miesięcy. Natomiast jeśli ty chodzisz z nadciśnieniem tętniczym dziesięć piętnaście lat, no to w cztery miesiące tego nie ogarniemy. Ale przejście na styl niskowęglowodanowy, przejście na styl życia keto e, powoduje, że większość z chorób metabolicznych, w tym nadciśnienie tętnicze, bo nadciśnienie tętnicze jest chorobą metaboliczną i da się wycofać. Więc y, jeśli potrzebujesz pomocy, potrzebujesz wsparcia, nie wiesz, jak to zrobić, napisz do mnie, pomogę, poprowadzę za rączkę, powiem, co jeść, w jaki sposób. Nie zrobię tobie gotowej rozpiski, bo na dłuższą metę to nie działa, ale nauczę cię, jak masz sobie radzić samodzielnie. Ułożymy suplementację, poprowadzę za rączkę i nadciśnienie tętnicze tak można wycofać. Z lekarzem odstawiając stopniowo leki i można pięknie żyć. A tymczasem pamiętaj, dobrze, że jesteś i bądź najlepiej, jak potrafisz. A jutro poniejedz ze mną. Będzie postny piątek. Pa!